W firmie Frame Group pracujemy głównie nad zarządzaniem i udoskonalaniem przebiegu procesu budowy oraz zarządzaniem budynkami. Do tego celu używamy technologię BIM we wszystkich wymiarach. Wykorzystujemy model BIM-owy 3D w procesie projektowania do pełnej kolaboracji i współpracy międzybranżowej. Do planowania i zarządzania procesem budowlanym działamy w BIM 4D, a do kosztorysowania wspomagamy się BIM 5D. Jednym z naszych projektów w pełni prowadzony w BIM jest Hotel Svart w Norwegii. Hotel Svart położony jest w pobliżu lodowca Svartisen. Będzie pierwszym na świecie hotelem o pozytywnym bilansie energetycznym. Projekt jest niewielki, konstrukcja oparta jest na lokalnych materiałach i podlega sztywnym kryteriom zrównoważonego rozwoju, czyli szósty wymiar BIM-u. W pracy w BIM bardzo ważna jest wewnętrzna struktura folderów i ich nazewnictwo. Jednym z głównych dokumentów do przeprowadzenia całego procesu projektowego w BIM jest dokument BEP, czyli BIM Execution Plan. Dokument ten bardzo dokładnie określa wyznaczone cele projektowe i jak ma wyglądać końcowa dokumentacja BIM, jego etapy i współpraca branżystów. LOD, czyli Level of Development, modelowanie z pełną świadomością szczegółowości docelowego modelu jest podstawą dla optymalizacji pracy i zmniejszenia kosztów projektu. Poprawne zrozumienie, kiedy należy przestać modelować, wymaga doświadczenia. Fundamentem całej pracy jest model 3D BIM, który wykonujemy w Autodesk Revit. Kompatybilność tego oprogramowania z innymi platformami jest na najwyższym poziomie. Model z Revita wykorzystujemy w późniejszych fazach do planowania i kosztorysowania. Do tworzenia projektów wykorzystujemy głównie oprogramowanie Autodesk AEC Collection. Jest to zbiór zintegrowanych narzędzi BIM, które wykorzystujemy w całym procesie inwestycyjnym do wszelkich zadań. Na wczesnym etapie model BIM jest podstawą do wykonywania całego szeregu analiz i symulacji. Tutaj głównie wykorzystujemy narzędzia takie jak Autodesk Formit, Revit i Dynamo, gdzie powstają modele energetyczne, analizy nasłonecznienia czy zacienienia. W projekcie Hotelu Svart ważnym parametrem była optymalizacja widoku z każdego pokoju hotelowego. Szybkie generowanie różnych wariantów projektowych, czyli wersjonowanie rozwiązań, np. fasady budynku i wykorzystanie parametrycznego designu przy pomocy Dynamo. Dzięki wyznaczonym parametrom zmiany nie są czasochłonne. Po wpisaniu nowych wartości wynik otrzymujemy automatycznie. Do pracy na wszystkich wymiarach BIM-u używamy nasz wewnętrzny VDC Lab, czyli Virtual Design and Construction. Budowę prowadzimy za pomocą wirtualnego modelu 3D, gdzie na bieżąco wszelkie zmiany na budowie są uaktualniane w modelu. Główne zastosowanie jest w BIM 4D, czyli planowanie prac budowlanych i ich monitorowanie, oraz BIM 5D, czyli kosztorysowanie, gdzie zmiany ilości materiałów i ich kosztów są śledzone w czasie rzeczywistym. VDC Lab wykorzystuje głównie produkty Autodesku oraz stworzone przez nas aplikacje iBrain i iFlow, które komunikują się z bazą danych m.in. za pomocą Autodesk Forge. Wraz z rozwojem możliwości technologii BIM i kompetencji użytkowników staramy się uaktualniać nasz BIM Workflow, aby optymalizować pracę, zwiększać koordynację i interakcję w czasie rzeczywistym.
Od momentu wprowadzenia BIM do firmy mamy dużo nowych wyzwań. Każde takie zrealizowane wyzwanie podnosi nasze kompetencje, co przekłada się na wzrost jakości naszych projektów, optymalizację pracy wewnątrz biura, jak i dużo wyższy poziom kolaboracji z firmami, z którymi współpracujemy.